Bo naprawdę mnie to tak jara, jak faceci się całują albo jak robią sobie loda.
Ty masz, ty ma, ty masz ojca?
No mam!
Jak się całują albo robią sobie loda, no to powiedziała.
Współczuję ojcu. Musi być jakiś niedorozwinięty.
Nie!
Ja pierdolę.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem SZOTOWNIA i odbierz darmową skrzynię oraz dziesięć procent bonusu do depozytu. Na stronie trwa event, dzięki któremu otwierając skrzynki i zbierając punkty, możesz zdobyć dodatkowe skiny. Bierz udział w bitwach o skiny lub twórz własne. Już teraz, otwierając skrzynię, możesz trafić rzadki przedmiot specjalny, dzięki któremu wzbogacisz swój ekwipunek. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard czy natychmiastowa wpłata twoimi skinami. Nie czekaj, wejdź na stronę. Nie zapomnij o użyciu kodu SZOTOWNIA po dziesięć procent bonusu i darmową skrzynkę. Link w opisie.
Zaraz się Sebek wbije, to tutaj pewnie przyjdzie ta kurwa też Włodar. Czego nie ma dzisiaj?
Nie wiem.
No jest, jest, no jak leci coś swojemu, to on jest, bo ma tak wpisane w kontrakcie, żeby oglądać.
nie, no jest, jest,
Witam!
Witam.
Mnie. Dałem wszystko, co mam, żeby nie wyjść na tym, że ale to nie takie proste.
O nie.
Ale to nie takie łatwe jest.
O nie.
O nie.
O nie.
Dwa razy dałem dupy facetowi. Od tamtego czasu kutas mi nie stoi. O nie.
Co, i ty na to pozwalasz?
Na co?
Kurwa. Pojebało cię, stary.
Ale co?
Weź to kurwa wyłącz, jakby... Co ty kurwa? Przecież jakby...
To jest moja nowa nuta.
Ja pierdolę, stary, dobra.
O kurwa!
Jebana pierdolona farciarska niemiecka kurwa!
Co jest kurwa? Jaką bramkę mi prawie zajebał? Co ty? Ja muszę się przysiąść.
Izak uskutecznia seks na zgodę, ale nie zaprasza Paulinki.
Kurwa. Ja pierdolę.
To też słyszycie, kurwa? Ja dwa, ja, ja dwa razy słyszę was, kurwa. Co tu się odpierdala?
Dełkofa.
Za czerwono, tak, tak, tak.
Stąd, tu będzie po flashu.
Idę, idę, idę. Chłopaka trzeba wziąć.
Ta gra jest zje...
Nie, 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 nie muszę chodzić do terapeuty, bo...
No chyba musisz, bo masz różowe włosy.
Nie, bo nikt mi nie da w dupę na materiale wideo.
Big W, big W on the chat, guys. Big W on the chat. Big W.
Ja pierdolę, się pościam, postram się kurwa zaraz.
Ale chyba byś chciał.
W sumie...
Mamy tu transporter! O, o kurwa mać.
Mamy kartę do pojazdu.
O kurwa mać, przewróciłem się.
Nie no kurwa mać.
O kurwa, ja się zapatrzyłem na mapę tej.
No kurwa mać, no.
Zaznaczałem nam czołg.
Z czym się tam bawisz? Ty kurwa, pa normalnie jest jeleń na podwórku u mnie. Pa to. Pa, ale jebał kurwa grilla. Ale zapierdala jebany. Ja tak patrzę, Oli się z kimś bawi, a tu kurwa jeleń stoi normalnie.
Mamon ma siostrę? Nie wiedziałem. Nie wiem, kto to jest. Nie znam tej osoby. Ale mamo chyba siostry nie ma. Nic nie wspominał. Coś o braciaku bardziej wspominał. Ale o siostrze chyba nie.
Ja pierdolę.
Brakowało, ale jednak utrzymują się antyterroryści na pozycjach.
No i dopiero teraz na Ale czasu jest niewiele.
Mało czasu.
Rywal jeden blisko. Chyba Chopper chce to przebijać nawet. No i Chopper popełnia błąd! Jezus Maria, nine!
Co on zrobił? Zresztą jeden i drugi bardziej chyba co zrobił Chopper.
Którym tęskniłeś za Nikitą? Tęsknisz za Nikitą?
Tęsknię, no. Tęsknię cały czas, niezmiennie k***a tak samo.
Znaczy ja wiem, że ja wiem, że czujesz duży ból, nie? Bo widzę też, że gdzieś tam wzrusza cię to. A Dzisiaj, no sam powiem.
tak.
Przyszły trzy kurwy i, i chuj. Znaczy dwie, dobra, przepraszam, dwie. Honka, przepraszam, wymsknęło mi się, dobra. Ale ty byłaś, ona była, nie? Ona przyznała się, że się jeba za siano, nie?
Tak. Mhm.
No, no to, to kurwa, no dobra, no.
No dla mnie kurwa zawsze kurwą będzie, nie?
No w sumie, no dobra, no w sumie tak.
<laughs>
I chuj, przyszły, przyszły trzy i kurwa trochę alkoholu i on nagle kurwa już nie tęskni i chuj. I już jest kurwa śmiechy, chichy, bajerka i... I chuj, no no kurwa debil.
Ale tak działa to kurwa, takiego ty, ty, kurwa typowego faceta, jeszcze masz kamera boja, który inteligencją nie świeci, nie?
Stawiacie było trzy piętnaście na mnie? O kurwa.
Gdzie? W meczu na mnie?
O kurwa! Ale safe! No właśnie, no ja miałem bardzo chujowe kursy. Yy... Generalnie przed...
Dobra, nie chcę się grać. Mogę wyjść?
Nie no daj mi pograć, dograjmy to do końca, bo może ta różnica bramkowa może mieć różnicę potem.
B, B, wyszli.
B, B.
Biegają.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch u mnie.
Brawo,
Uuu.
Co to kurwa jest?
Kurwa, zobaczyć box top na top dziesięć światowej liście Spotify'a. Widzowie, zrobię cheerleaderkę. Kurwa, ja zrobię wszystko. Obiecałem. Jeżeli tak, jeżeli to będzie, robię cheerleaderkę. Kurwa, w pełnym układzie uczę się układu z cheerleaderkami. Zapieram normalnie pełen układ na jakimś wyjebanie dużym meczu, gdzie będzie dużo ludzi. Yy... Zrobimy to. Przysięgam, przysięgam, przysięgam.
Party pioneers. Party pioneers.